W dzisiejszym odcinku poznacie 7 czasowników złożonych z gehen w mega przydatnych zwrotach. Jeśli więc chcesz mówić lepiej po niemiecku, daj łapkę w górę i zaczynamy. Czasownik numer 1. Heimgehen. Czasownik rozdzielnie złożony heimgehen znaczy iść do domu. Na przykład, gdy robi się późno, zamiast mówić ich gehe nach Hause, czyli idę do domu, możemy powiedzieć ich gehe heim, co znaczy to samo, idę do domu, ich gehe heim. Czasownik numer 2. Angehen. Gdy ktoś nieproszony wściubia nos w nasze sprawy, możemy użyć czasownika angehen, czyli obchodzić czy też dotyczyć i powiedzieć das geht dich nichts an, czyli nic ci do tego. Das geht dich nichts an. Czasownik numer 3. Drangehen. Czasownik drangehen znaczy odebrać telefon. Na przykład, gdy usłyszymy dzwonienie, możemy powiedzieć das Telefon klingelt, gehst du dran, czyli dzwoni telefon. Odbierzesz? Das Telefon klingelt, gehst du dran? I czasownik numer 4. Fremdgehen. Nasz kolejny czasownik rozdzielnie złożony z gehen, czyli fremdgehen, znaczy zdradzić. Na przykład, gdy koleżanka na plotach przy kawie zapyta warum haben Sie sich getrennt? Dlaczego się rozstali? Warum haben Sie sich getrennt? Możemy odpowiedzieć Seine Frau ist fremdgegangen, czyli jego żona go zdradziła. Seine Frau ist fremdgegangen. A tak swoją drogą, gdybyście chcieli szybko i na długo zapamiętać tego typu przydatne zwroty, koniecznie sprawdźcie darmowe lekcje w naszej aplikacji Język w 15 minut. Link wraz z kodem zniżkowym znajdziecie w opisie pod tym nagraniem. A my przechodzimy do czasownika numer 5, czyli vergehen. Czasownik vergehen znaczy przemijać, gdy mowa o czasie. Vergehen użyjemy na przykład w zwrocie wie die Zeit vergeht, czyli ależ ten czas pędzi, wie die Zeit vergeht. Zwrotu tego możemy użyć na przykład w takim zdaniu. Ich lebe hier schon seit 6 Jahren, czyli mieszkam tutaj już od 6 lat. Wie die Zeit vergeht, ależ ten czas leci. Ich lebe hier schon seit 6 Jahren, wie die Zeit vergeht. A teraz czasownik numer 6. Kaputt gehen. Czasownik rozdzielnie złożony kaputt gehen znaczy zepsuć się. Na przykład, gdy pralka zatrzyma się nagle w trakcie prania, powiemy Die Waschmaschine ist kaputt gegangen, czyli pralka się zepsuła. Die Waschmaschine ist kaputt gegangen. I czasownik numer 7. Schief gehen. Czasownik schief gehen znaczy nie udać się czy też nie wyjść. Na przykład jeśli nasz znajomy w ferworze sylwestrowej nocy powie nam, że od nowego roku przestaje pić i palić, a my 1 stycznia zobaczymy go z piwkiem i z papieroskiem w ręce. Na pytanie, co z jego ambitnym planem, ów może nam odpowiedzieć: Mein Plan ist leider schiefgegangen, czyli mój plan niestety się nie udał. Mein Plan ist leider schiefgegangen. A tak swoją drogą odwrotnością schief gehen, czyli nie udać się, jest klappen, czyli udać się albo wyjść. Na przykład zdanie Der Plan hat geklappt znaczy plan się powiódł. Der Plan hat geklappt. A jeśli waszym planem jest nauczenie się niemieckiego, koniecznie sprawdźcie mój intensywny kurs niemiecki w 6 miesięcy. Z niemieckim w 6 miesięcy na pewno się uda. Kliknij link, który zostawię Ci pod tym nagraniem i dołącz już dzisiaj szybko i bezpiecznie. A jeśli ten odcinek Ci się podobał, podziel się nim z innymi i zasubskrybuj ten kanał, bo dzięki temu będziesz dostawać informacje o kolejnych lekcjach niemieckiego. A ja z całego serca życzę Ci sukcesów w nauce.